Słuchajcie, zjazd lodziarzy już jutro. Ja wam pokażę, gdzie w tej chwili jesteśmy. Ogrody Geyera, szukajcie budynku z tą wielką wieżą, która jest tam. I po środku jest taka piękna pergola. Teraz wchodzimy do środka, ja wam pokażę, jak to wygląda, a tam się naprawdę dużo dzieje, ale jest zimno, chodźcie do środka. Dobra, czyli tutaj mamy, zobaczcie, Stare Kino Catering. To nie jest hotel Stare Kino, tutaj mamy event Stare Kino. Wchodzimy do środka. I tak, tu będzie winda, chyba, to tak mi się wydaje, szyby w tym, ale to jest zabytek, więc jeszcze nie ma, ale za rok już będzie. Jutro te, te flagi, te flagi będą wystawione, żebyście mogli łatwo tutaj trafić, więc na pewno tutaj traficie. A tu już jesteśmy na miejscu, chodźcie. Czyli tak, zaczynamy. Tu będziemy mieli rejestrację i idziemy sobie cały czas do samego końca. Jest przepiękna akustyka. Pokażę wam teraz, co się dzieje. Tutaj mamy naszą ekipę. Idziemy do naszej ekipy. Teraz Krystian robi tutaj... Co robisz?
Kalibrację ekspresu do kawy z najlepszą kawą,
A po co się robi kalibrację?
aby kawa dobrze smakowała. Żeby to nie była woda o ele- ewentualnie delikatnym smaku kawy albo kawa, która wygląda jak herbata, tylko żeby to była faktycznie esencjonalna, bardzo dobra, energetyzująca kawa.
Tylko żeby było dobre. Jeszcze jedną wam rzecz powiem. Yy, mamy jeszcze... To będzie w ogóle wypasione wszystko, bo mamy wszystko z najwyższej półki. Mamy tak, ekspresy Etny, więc Krystian y, o, przygotował tutaj ekspresy, że będziecie mieli naprawdę taką petardę maszynę, że będzie szok. A oprócz tego mamy jeszcze em, naszą małą czarną, czyli Kacper wrocławską małą czarną, czyli z plantacji prosto z Brazylii. Kawa, która wygrała chyba piąte miejsce w brazylijskim konkursie na kawę. To naprawdę nie są e, przelewki i ta kawa będzie jutro serwowana, przez całe dwa dni będzie serwowana, więc kto lubi kawę, to naprawdę będzie nie- niesamowita gratka. Idziemy dalej. Zaraz sobie pogadamy dalej, to będzie drugi wywiad. Ja wam teraz pokażę, kto jeszcze z nami będzie. Mamy peanuts, czyli tutaj różne owoce. Tutaj mamy laskę wanilii. Tutaj jest pasta waniliowa, bardzo dobra, też używamy. E, orzechy różne. Tutaj mamy Tomgast, czyli zobaczcie, przepiękna zastawa e, fine diningowa. Tych rzeczy będzie pewnie jeszcze tutaj więcej. To są na razie przygotowane stanowiska. O, patelnie Debuyera. E, Później idziemy, mamy GoPos i w GoPosie nie tylko będzie sam system do sprzedaży, ale będzie też system do zamawiania dla klientów, czyli podchodzi do Was klient, wy sobie tam nakładacie wszystko, on tak jak w McDonaldzie sobie wyklika, co potrzebuje, klient dostanie bon i będzie sala. I teraz zobaczcie, przeogromna, wielka sala, tu będziemy sobie rozmawiać jutro, tu będą e, wszystkie prelekcje, mamy wspaniałych prelegentów. E, zaczynamy o godzinie, pamiętajcie, ósmej zbieranie się, dlatego że do dziewiątej musimy was, was wszystkich zarejestrować. Tutaj wielka stara kamera jeszcze, zobaczcie. E, co tu jeszcze? Tu jeszcze będą stoiska rozłożone. Tutaj mamy firmę Argenezi. I zobaczcie, Nasz frezer, ale się zmęczyłem. Nasz frezer, malutki frezerek, który też jutro będzie testowany i tutaj będziemy sobie trzaskać lody i pewnie jeszcze jakieś fajne rzeczy Michał przywiózł. A tu jest z kolei Icetech, czyli maszyna dwa w jednym, czyli frezer plus pasteryzator. Jest szansa, że w niedzielę Wojtek Jejuga ukręci na tym lody. Będziemy próbować to podłączyć. Jest taka szansa, dzisiaj chłopaki testowali frezer dwa w jednym. I idziemy dalej. Party Sub, czyli części do frezerów. Carpigiani, chyba też Catabriga, tak mi się wydaje, i ewentualnie inne frezery też. Piotr jutro będzie z wami na stanowisku. No i Jula. Jula właśnie tutaj ma firmie, firmę Vianc, ma produkty z Essenzy, czyli błonniki, ma produkty z... To jest zarąbiste. To jest, kurczę, to jest maple syrup, jak to się nazywa po polsku? Syrop klonowy. E, ciemny, który jest bardzo e, intensywny i jak się doda, doda to do lodów, to jest po prostu odjazd. A tu będą lody, bo Tomek Cholewa przygotował dziewięć smaków lodów. Trzy rodzaje laski, jeszcze będzie z nami Royal Brand i będzie laska wanilii. E, będzie Maciek. Maciek będzie też prowadził bardzo ciekawą prelekcję na temat trzech różnych rodzajów lasek wanilii i będziemy porównywać lody. I podobno lody wyszły kompletnie inne i zobaczycie, jak może smakować wanilia i jak różnie. A oprócz tego będzie jeszcze Dulce de Leche, czyli Roland będzie z nami i będzie pokazywał właśnie Dulce de Leche, czyli kajma-, kajmak argentyński. Tomek przygotował też bardzo dużo fajnych deserków, dwa rodzaje deserów z wykorzystaniem kajmaku, ale dodatkowo będą też lody. Później będzie z nami też O S M Rawicz, czyli z Rawicza bardzo fajne, starą metodą jeszcze przygotowane wszystkie w naturalny sposób produkty typu twarożki, mleko i z tego mleka też będziecie sobie jutro pić kawkę, więc słuchajcie, będzie już jutro, pamiętajcie, ósma do dziewiątej robimy rejestrację, to będzie tam i przyjdźcie sobie wcześniej, żebyśmy mogli was zarejestrować i od godziny dziewiątej do jedenastej będziemy się tu zapoznawać, będą takie różne fajne zabawy, zobaczycie, będzie naprawdę fajnie. Poznacie dużo bardzo fajnych ludzi, więc zapraszam. Ogrody Gejera, wszystko też będzie pokazane, dostaniecie es em esy z lokalizacją, ze wszystkimi informacjami, które potrzebujecie. Do zobaczenia.